Witam serdecznie w Tarostacji i zapraszam na tarotowy portret dnia czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiejszy portret omawiam na podstawie talii The Art of Living Tarot i nomen omen tutaj na pierwszej i drugiej pozycji widzimy na obrazach przedstawionych na kartach dwie postaci historyczne, czyli króla Henryka ósmego oraz jego córkę, królową Elżbietę pierwszą. I już te dwie karty pokazują nam kompletnie przeciwne postawy, kompletnie mm, przeciwne mm, sposoby radzenia sobie w relacjach. O obydwu tych osobach można powiedzieć, że były niezależne, chociaż każda w dokładnie inny sposób. Król Henryk ósmy oczywiście mm, zasłynął z tego przede wszystkim nie ze swoich dokonań historycznych, tylko najbardziej zasłynął z tego, że miał sześć żon, z którymi nie wahał się, z niektórymi z nich nie wahał się rozstawać w bardzo taki nieprzyzwoity, czasem wręcz okrutny sposób. Natomiast jego córka dla odmiany za mąż nie wyszła, mimo że panowała przez lat czterdzieści cztery, mimo że miała wielu starających się o swoją rękę, to jednak zupełnie inaczej niż jej ojciec pojmowała niezależność. Właśnie, właśnie rozumiała to w ten sposób, że jeżeli nie zwiąże się z jednym konkretnym mężczyzną, to wtedy po pierwsze zachowa swój majątek, po drugie będzie niezależną władczynią, no i po trzecie nikt nie potraktuje jej tak, jak jej ojciec potraktował swoje, wiele spośród swoich żon. Dlatego, dlatego warto się przyjrzeć tym dwóm pierwszym kartom, bo pokazują one nam obie to, co tutaj wyrażono w tej karcie relacji niezależność. W tej karcie relacji, która jest no, bardzo taką e, kartą z mojego punktu widzenia ważną, e, ponieważ niezależność to nie jest to samo, co wolność. Niezależność to nie jest to samo, co samostanowienie, co samodzielność, co umiejętność zarządzania sobą, co umiejętność skutecznej obrony własnych granic. A przecież to wszystko powinno być w cesarzu, tak? Tak samo jak w karcie siły, bo, bo tutaj w dzisiejszym rozkładzie karta z numerem osiem w tej talii to siła, a nie sprawiedliwość. Więc, więc ta karta też pokazuje na niezależność, ale w zupełnie inny sposób.
I tak jak tutaj nie dziwię się, znając historię, dlaczego królowa Elżbieta pierwsza wybrała taki sposób postępowania, jaki wybrała, czyli dokładnie zrobiła ten zwrot w stosunku do postawy reprezentowanej przez jej ojca. Tak, tak nie wiem, jakie lęki kierowały Henrykiem ósmym, ponieważ no właśnie kluczowymi pojęciami tutaj przy niezależności to jest lęk przed wyrażaniem siebie, lęk przed przyjmowaniem i zaangażowaniem, rekompensata za dawne zniewolenie emocjonalne. No nie wiem za wiele o młodości Henryka ósmego, dlatego nie wiem, przez kogo on czuł się tak zniewolony, że potem sobie odbijał właśnie w swoich relacjach. No w każdym razie niezależność jest nieuzdrowioną relacją, reakcją na złamane serce i zazdrość jest tą jedną z naszych trzech głównych ról. Kompensujemy nią sobie bolesne doświadczenia, żalu, zazdrości, poświęcenia lub straty, a im bardziej jesteśmy niezależni, tym bardziej boimy się intymności i narażonej na zranienie pozycji przyjmującego. I mm, ponieważ tak naprawdę odnowiłoby to stare, bolesne uczucia. Rola niezależnego odcina nas od bolesnych emocji, niestety odcina też zupełnie zdolność do okazywania i przyjmowania uczuć, w tym uczuć pozytywnych i zdolność ich odwzajemniania. Tak więc zakres naszej niezależności odzwierciedla rozmiar naszego bólu, poświęcenia, które oczekują na uzdrowienie. W niezależnym sercu brak jest poczucia połączenia i zaangażowania na rzecz innych. Ludzie niezależni są twardzi, zarówno wobec siebie, jak i wobec całego świata dookoła. No, no właśnie. I jedna postać była niezależna, i druga była niezależna, każda inaczej, a czy byli szczęśliwi? Portret tarotowy pokazuje drogę do siebie samego, do siebie samej, drogę do tego, jak osiągnąć szczęście, jak osiągnąć ten punkt zrozumienia siebie, który daje nam tak naprawdę wolność do bycia sobą, do bycia tym, kim chcielibyśmy się stać. No i właśnie o tym przypomina też ta karta, tak? Gdzie tutaj podpis na tej karcie, mądra myśl Epikteta, o ile dobrze widzę z daleka, mówi, że najpierw powiedz sobie, kim możesz być, a potem rób, co do ciebie należy. Ale też karta tutaj siły przypomina, że nie zna własnej siły ten, kto nie spotkał się z przeciwnościami losu. Innymi słowami, robiąc sobie dobrze, Postępując tylko według własnych zasad, a raczej według braku własnych zasad, nie szanując tutaj zobowiązania, jakie się przyjmuje, piastując rolę, to, to dokładnie tutaj to się dzieje, co pokazane jest w karcie diabła. Co prawda tutaj myśl zawarta na tej karcie diabła to jest myśl jak najbardziej pozytywna. Przypomina, że człowiek nigdy nie powinien wstydzić się przyznać, że się omylił, bo jest to tylko stwierdzenie, że jest mądrzejszy dzisiaj niż był wczoraj. No bardzo, bardzo piękna, bardzo ciekawa myśl. No. A tutaj, tutaj jeszcze ten, ten wisielec przypomina, że kiedy porzucamy to, kim jesteśmy, stajemy się tymi, którymi możemy być. A jeszcze tutaj dopowiada swoje arcykapłan, że reguły niekoniecznie są święte, natomiast zasady są. I no właśnie, w zależności od tego, jak rozumiemy nie, niezależność, w zależności od tego, jak rozumiemy uwikłanie, bo przecież karta diabła pokazuje uwikłanie, ale uwikłani możemy być nie tylko w relacje, uwikłani możemy być też w role, jakie pełnimy. I jedni w tych rolach postępują tak jak król ojciec, inni postępują tak jak jego córka. Niezależnie od tego, jaka rola jest Ci bliższa w Twoim życiu, dzisiejszy portret doradza, żeby no zrobić ten zwrot, żeby przyjąć inny punkt widzenia, żeby spojrzeć, żeby spojrzeć zupełnie inaczej na siebie, na swoje relacje, no przede wszystkim zacząć od wybaczenia sobie. Małe dzieci zwykle biorą na siebie winy za niepowodzenia w relacjach swoich rodziców. Zwykle uważają, że gdyby nie ja, to mamusia i tatuś by się nie rozwiedli. Gdyby nie ja, to tatuś nie krzyczałby na mamusię bądź mamusia na tatusia. Gdyby nie ja, to mm, któreś z rodziców nie odeszłoby z domu, tak? Taka jest prawda, że nawet jeżeli y, któreś z rodziców umiera, czyli odchodzi już w ten sposób taki ostateczny, to dziecko też, też ma jakieś poczucie winy, jakiś taki, taki, takie przekonanie, że gdyby ono coś zrobiło, to może uratowałoby rodzica. No oczywiście, kiedy jesteśmy dziećmi, nie możemy nikogo uratować, nie możemy nikomu pomóc, nie możemy za siebie wziąć y, odpowiedzialności za dorosłych i za ich świat. Tutaj w tym cesarzu też jest właśnie dużo powiedziane, o braniu odpowiedzialności, nie swojej odpowiedzialności. Dlatego zastanówmy się, co z tego, co robimy, co z tego, czym żyjemy, jest braniem odpowiedzialności za innych ludzi. Tutaj te dwie karty razem bardzo mocno wskazują na uzależnienia. Zobaczmy w tych kartach, wejrzyjmy dzisiaj w to, czy nie jesteśmy osobą współuzależnioną bądź uzależnioną, bo to też jest, to też jest wyraz nasze, naszej nieumiejętności wzięcia za siebie odpowiedzialności, wyraz źle pojętego poczucia odpowiedzialności tak naprawdę, jeżeli wchodzimy w relację współuzależnienia. I tak naprawdę tym osobom współuzależnionym, którym zaczyna się już przelewać, marzy się oczywiście niezależność, ale tak jak powiedziałam, nie jest to niezależność zdrowa, nie jest to samodzielność i samostanowienie, nie jest to wolność, prawda? Przecież, przecież mamy to słowo wolność i ona absolutnie nie oznacza tego, co oznacza słowo niezależność. Więc jeżeli, jeżeli tutaj pozostajemy w jakiejś relacji uzależnionej bądź współuzależnionej, no cóż, karta Rydwanu jednoznacznie nam podpowiada, co możemy dzisiaj dla siebie zrobić. Nie idź tam, gdzie prowadzi ścieżka. Zamiast tego idź tam, gdzie nie ma ścieżki i zostaw swój ślad. No, też mi to przypomina taką moją znajomą z dawnych lat. Ta pani miała, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, czworo czy pięcioro dzieci. Jedno z nich było bardzo poważnie chore i jej mąż mocno pijący oczywiście złamał tutaj ultimatum przez nią podstawione i w momencie, kiedy znów ją zawiódł, znów zapił, ta kobieta wyprowadziła się ze wszystkimi dziećmi. Po prostu, po prostu wyszła z nimi z domu. Powiedziała sobie, nieważne co się stanie, nieważne co dalej będzie, tutaj nie ma już dla nas życia, tutaj nie ma dla nas ratunku. Zabrała dzieci i z tego domu wyszła. Oczywiście zaraz za progiem spotkała ludzi, którzy im pomogli, ludzi, którzy pomogli im znaleźć dach nad głową, ale też dzięki tej swojej nieugiętej postawie, dzięki temu, że nie zawahała się użyć tutaj swojej siły, No, zadziałało to też z korzyścią dla, dla męża, który przestał pić, poszedł na terapię i tak naprawdę potem w terapii była cała rodzina, ponieważ, ponieważ zarówno osoby uzależnione, jak osoby współuzależnione, jak i dorosłe dzieci alkoholików potrzebują po prostu wzmocnienia, potrzebują zawsze takiej osoby, kogoś w rodzaju życiowego superwizora, który, który po prostu zawróci ich z tej, z tej niewłaściwej ścieżki, bo każdy z nas, jeżeli nie nauczył się być tak naprawdę w dobrej relacji, a uczymy się tego poprzez wzorce, poprzez, poprzez to, co widzimy u otaczających nas w dzieciństwie i w młodości ludzi, więc jeżeli nie dostaliśmy w dzieciństwie dobrych wzorców, to potem jest nam samym bardzo trudno odnaleźć tą drogę, ale jeżeli już ją znaleźliśmy, to też ważne, żeby ktoś nam za każdym razem mówił: zatrzymaj się wtedy, kiedy zgubimy ten swój dobry kierunek. I myślę, że tyle o dzisiejszych kartach. Znów się rozgadałam, znów się nagadałam. Pamiętajmy o tym, że tą najważniejszą osobą, której należy w tym dniu przebaczyć, jesteśmy my sami, że niezależnie jaką postawę niezależności w tym dniu reprezentujemy, to wszystko jest prawdopodobnie pochodną naszych doznań, naszych zranień z dzieciństwa. I karty przypominają, że pora się z tym rozstać, że nie jest tutaj sposobem tak naprawdę, że uzależnienie czy współuzależnienie nie jest sposobem na odzyskiwanie siebie. Należy trzymać się zasad, bo nie role, a zasady są święte. Cesarzem się bywa, człowiekiem się jest lub niekoniecznie. To, jakim jesteśmy człowiekiem, na ile sobie pozwalamy nim być, a przecież jak najbardziej ludzką rzeczą jest wchodzić w relacje, okazywać uczucia, miłość, bliskość. No tutaj w tych kartach dzisiejszych akurat tych, tych ciepłych uczuć niewiele, bo, bo te karty są bardzo takie zasadnicze, bądź tak jak powiedziałam tutaj te mówiące o współuzależnieniu. No, niektórzy z nas mogą być też uzależnieni od sukcesów w pracy i tutaj wszystkie siły, wszystkie środki włożą w to, żeby te sukcesy odnosić i prawdopodobnie odbędzie się to kosztem najbliższych.
y, kosztem właśnie zasad, które, jak mówi karta arcykapłana, są święte. Dobrze. I tyle o portrecie, tarotowym portrecie dnia czwartego sierpnia. Ja zapraszam Państwa do wykonywania indywidualnych tarotowych portretów dnia. One na pewno więcej powiedzą o tych energiach, które, które każde z osób będą bliższe, o tym, jak wykonać indywidualny tarotowy dnia, portret dnia, piszę na mojej stronie w w w kropka tarostacja kropka p l, a ci z Państwa, którzy nie mają ochoty samodzielnie wgryzać się w swoje portrety, oczywiście mogą skorzystać z mojej pomocy. Bardzo chętnie przygotuję dla Was i omówię Wasze tarotowe portrety osobiste bądź portrety partnerskie. Bardzo serdecznie zapraszam, życzę miłego dnia i do usłyszenia.